W tym przypadku musicie mieć dziewiętnaście kilowatów moc przyłączeniową obiektu, ale jeżeli zwiększycie o jeden kilowat ilość paneli fotowoltaicznej, to wtedy już wystarczy, że macie dziesięć kilowatów moc przyłączeniową obiektu. Absurd? Dzień dobry, serdecznie witam. Strona Tauron Dystrybucja, czyli takie miejsce, gdzie możemy dostać wiarygodne informacje na temat naszej mikroinstalacji, jak to jest wszystko liczone. I mamy tutaj bardzo dużo teorii, przepisów i tym podobnych rzeczy, ale najważniejszy jest kalkulator, który pomaga nam zrozumieć to wszystko, co jest napisane. Kalkulator służy do tego, żebyśmy zobaczyli, czy moc zainstalowanego magazynu zostanie sumowana z mocą zainstalowanej mikroinstalacji źródła O Z E. Taki pierwszy prosty przykład, maksymalny inwerter. Założyliście sobie pięciokilowatowy falownik w tym momencie i założyliście sobie zero kilowatowy magazyn, czyli nie macie magazynu i macie też pięć kilowatów panele fotowoltaiczne. Nie sumuje wam się w tym momencie, przeliczmy, nie sumuje wam się w tym momencie ta instalacja i wasze zgłoszenie jest na pięć kilowatów, czyli na starym prosumencie zabiera się wam dwadzieścia procent energii zmagazynowanej w sieci energetycznej. Ale co się stanie, jeżeli postanowiliście mieć falownik o mocy większej, takiej rozwojowej, czyli założyliście sobie falownik sześć kilowatów, ponieważ chcieliście później dołożyć do tych pięciu kilowatów jeszcze ze trzy. Zobaczcie, teraz się sumuje ta moc. Wasze zgłoszenie zostanie przyjęte jako sześć plus pięć, jedenaście kilowatów i będzie zabierane wam nie dwadzieścia procent, a trzydzieści procent, ponieważ wasz falownik ma, jest większej mocy niż panele, które macie zainstalowane. Jeżeli dołożycie sobie te panele, czyli dołożycie do ośmiu kilowatów, będziecie więcej produkować energii, to wtedy znowu wracacie do niesumowania i u was wtedy macie zgłoszenie osiem kilowatów i zabiera się wam tylko dwadzieścia procent. A co się stanie, jeżeli do tej instalacji dołożymy magazyn energii? Jeżeli ten magazyn energii będzie miał mnie, moc mniejszą niż moc paneli, czyli macie panele sześć kilowatów, to nie jest to sumowane. Wasza instalacja jest zgłoszona jako instalacja o mocy sześciu kilowatów. Zabiera się wam dwadzieścia procent w net meteringu, czyli jesteście w tej grupie osób, które założyły fotowoltaikę przed pierwszym kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale jeżeli założycie sobie magazyn energii o mocy dziesięciu kilowatów, czyli będziecie dużą część energii nie wysyłać do sieci, nie będziecie obciążać sieci energetycznej własną energią, tylko będziecie ją magazynować we własnym magazynie energii, a następnie będziecie tą energię konsumować z własnego magazynu, czyli sieć energetyczna na tym zyskuje, to okazuje się, że nie, musicie sumować moc, czyli w waszym przypadku zgłoszenie będzie wynosiło sześć plus dziesięć, dokładnie to sześć, sześć plus dziesięć, czyli będzie szesnaście kilowatów i będą wam zabierać trzydzieści procent oddawanej do sieci nadwyżki energii elektrycznej. No dobrze, mamy ten magazyn dziesięciokilowatowy, mamy falownik sześciokilowatowy i co się stanie, jeżeli my teraz zwiększymy ilość paneli aż do dziesięciu kilowatów, czyli będziemy produkować prawie dwa razy więcej energii niż produkowaliśmy, będziemy tej energii wysyłać dużo więcej do sieci energetycznej, czyli będziemy robić jakby źle sieci energetycznej. Wtedy nie będziemy sumować już naszej instalacji z mocą paneli fotowoltaicznych z mocą magazynu energii i znowu wracamy do zgłoszenia, że mamy tylko dziesięć kilowatów mocy zainstalowanej i zabierają nam dwadzieścia procent. Ponieważ moc zainstalowanych paneli fotowoltaicznych jest taka sama lub większa niż moc falownika, niż moc magazynu energii. A jeżeli ktoś ma tylko cztery kilowaty paneli fotowoltaicznych, to wystarczy, że będzie miał magazyn o mocy pięciu kilowatów, to i tak to będzie wszystko sumowane razem. Najlepiej maksymalnie mieć dziesięć kilowatów paneli foto-, fotowoltaicznych. Wtedy, jeżeli ma, ma, macie falownik mniejszej mocy i jeżeli macie mniejszej albo takiej samej mocy magazyn energii, to macie dziesięć kilowatów. Jeżeli tylko troszkę zmniejszycie sobie ilość paneli fotowoltaicznych, to od razu następuje zwiększenie mocy u Was, czyli damy dziewięć kilowatów i już się nam to sumuje do dziewiętnastu kilowatów mocy założonej. Pamiętajcie też, że musicie mieć zgłoszoną moc przyłączeniową obiektu. W tym przypadku musicie mieć dziewiętnaście kilowatów moc przyłączeniową obiektu, ale jeżeli zwiększycie o jeden kilowat ilość paneli fotowoltaicznej, to wtedy już wystarczy, że macie dziesięć kilowatów moc przyłączeniową obiektu. Absurd? Sami na to pytanie odpowiedzcie.